Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jedenastu uczniów udało się do Galilei na górę, tam gdzie Jezus im polecił. A gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon. Niektórzy jednak wątpili. Wtedy Jezus podszedł do nich i przemówił tymi słowami. Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przekazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Scena wniebowstąpienia, czy może lepiej tutaj ostatniego pożegnania, przekazania nakazu misyjnego odbywa się w Galilei. Tam, gdzie wszystko się zaczęło, tam, gdzie Jezus powołał apostołów, tam, gdzie rozpoczął swoje nauczanie. W tych okolicznościach kilka lat później, po przebyciu duchowej wędrówki, wspólnie spędzonych latach, wielu przeżyciach, znów widzą swojego Mistrza zmartwychwstałego. On podkreśla swoją władzę, dzięki której zbawił ludzi. Wysyła ich do wszystkich narodów. Naród wybrany, Izrael, był społecznością, która otrzymała wyjątkowe zadanie w historii zbawienia, jednak zbawienie nie ogranicza się tylko do nich. Jest skierowane dla wszystkich narodów. Ważne jest tutaj, że Pan Jezus, wysyłając ich, daje kompletny nakaz. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać, co wam przykazałem. Czynienie uczniów, nauczanie, przekazywanie wiary, przekazywanie łaski Jezusa w sakramentach nie ogranicza się tylko do chrztu. Oczywiście tutaj chrzest jest czymś bardzo ważnym, istotnym, ale powinniśmy pamiętać, że przekazywanie wiary, bycie uczniem Jezusa nie kończy się tylko na uroczystości, na niedzieli, na świętach, uroczystości rodzinnej typu chrzest, komunia święta, ślub czy pogrzeb. To jest właśnie coś więcej. Tutaj przed tym wstęp, przed tym nakazem chrzcielnym jest najpierw nauczajcie, a później uczcie je zachowywać to, co ja wam przekazałem. Ewangelia ma nadawać kierunek i kształt całemu naszemu życiu. Ma wpływ na życie rodzinne, relacje międzyludzkie, pracę, zdobywanie wiedzy, odpoczynek czy gospodarowanie dobrami materialnymi.
Ewangelia jest czymś, co zmienia całe nasze życie, jeżeli jest naprawdę przyjęta. I ostatnie zdanie przed wstąpieniem do nieba Pan Jezus mówi: oto ja jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. Nie będzie z nimi już tak widocznie, jak był do tej pory, będzie z nimi przez Ducha Świętego, ale Jezus mówi, że z nimi będzie, że ich nie opuści. To, że Jezus z nimi jest, jest głównym filarem misyjnej działalności Kościoła. Tej działalności, którą Pan Jezus przekazał uczniom, ale która jest obowiązkiem nas wszystkich. Paweł szósty w Ewangelii Nuntiandi tak pisał: Nakaz głoszenia Ewangelii wszystkim ludziom jest pierwszorzędnym i naturalnym posłannictwem Kościoła. Obowiązek ewangelizacji należy uważać za łaskę i właściwe powołanie Kościoła. Wyraża on najprawdziwszą jego właściwość. Kościół jest dla ewangelizacji.